Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery i standardowo chciałbym podziękować za tak ogromną ilość komentarzy, wyświetleń i łapek w górę pod poprzednim materiałem. To bardzo motywuje dalszego nagrywania, no i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również Wam do gustu przypadną dokładnie tak. I jeszcze jedna rzecz, ktoś się w komentarzach zapytał, ile mniej więcej missionary strengtha potrzeba do tego, żeby nawrócić centra religijne, takie jak chociażby Mekka. Bardzo łatwo to sprawdzić, po prostu klikamy taką Mekkę, no i widzimy, że z racji, że jest to Religious Center, tutaj jest Local Missionary Strength minus pięć procent, co oznacza, że żeby móc to jakkolwiek nawracać, potrzebujemy Missionary Strength na poziomie plus sześć. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiale. Zrozumiałe podobnie jest z Rzymem czy Jerozolimą. Po prostu klikamy na tę prowincję, no i tam mamy ten debuff napisany, więc na podstawie tego debuffa możemy określić, ile mniej więcej Missionary Strengtha potrzebujemy, by takową prowincję nawrócić na naszą jedyną słuszną wiarę, czyli w tym wypadku katolicyzm. Także siak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zdesantowałem się w Wielkiej Brytanii. Dla Wielkiej Brytanii nadszedł Doomsday. To jest Doomsday, po prostu przybyłem po to, by zniszczyć, spalić i splądrować wszystko, co znajduje się na mojej drodze. Wszystko, co będzie prowadziło do stworzenia wielkiego Papal State'u, który będzie miał ponad sto pięćdziesiąt procent overextension. Mam nadzieję, że ja to wszystko skoruję bez najmniejszych problemów i mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała, ponieważ już powoli zmierza do końca. Mam rok tysiąc siedemset pięćdziesiąty siódmy, co oznacza, że już niebawem, już niebawem seria niestety się zakończy. Jak bardzo chciałbym jeszcze Wam pokazać więcej tego Papal State'u, jak bardzo chciałbym Wam pokazać, jak cisnę cały świat, tak bardzo niestety nie mogę tego zrobić, ponieważ no, gra kończy się w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym, jak już wspomniałem. Tak czy siak, dziękuję jeszcze jednemu panu z komentarzy, który zauważył, że na kontynencie znajduje się jeszcze jeden fort angielski w Calais. Otóż to w Calais, chyba w Calais, nie, to jest w Antwerpii, przepraszam, w Antwerpii, o którym ja zapomniałem, więc raz jeszcze dziękuję za przypomnienie mi o tym forcie, ponieważ, no powiem szczerze, że gdyby nie ten komentarz, to bym w ogóle na to nie spojrzał, bym w ogóle zapomniał, że takie coś się tutaj znajduje. Też mówicie, że ja nie mam sojuszu z Polską. Dlaczego ja nie mam sojuszu z Polską? Ponieważ Polska ma unię personalną z Węgrami. Powtarzam, Polska ma unię personalną z Węgrami. Powtórzmy to raz jeszcze. Polska, o tutaj, ma unię personalną z Węgrami. I ona nie dowodzi w tej unii. <laughs> Genialne! To jest genialne! Matko Bosko, jak do tego doszło? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Wielka Brytania, przepraszam, Węgrze, czy chcesz może ze mną sojusz? Ty mój wielki imperialisto, przyjacielu, kolego, dawaj, sojuszujemy się, będziemy razem dowodzić w ogóle we wszystkich wojnach. Chodź, powiększymy cię, oddam ci twoje kory, na bogów, ale jak do tego doszło? Stojąc w tym miejscu zadajemy sobie pytanie, czy musiało do tego dojść? Czy musiało do tego dojść? Jak Ale jak? I Commonwealth się na to zgadza, to jest najśmieszniejsze. Dlaczego ty się na to zgadzasz? Ty podludziu, jesteś trzy <laughs> razy większy, jakie trzy? piętnaście razy większy, pierdyliard razy większy. Oni mają trzy prowincje. Na bogów, mogłem ich zmasakrować, kiedy miałem okazję. Oni mi zabrali sojusz z Commonwealthem, tak się kurwa nie robi. No tak się nie robi, po prostu. No. Ej! Mogę im supportować niepodległość. Może im zasupportuję niepodległość. Ej, może to, to brzmi jak plan. Może wypowiedzmy wojnę Węgrom. Ej, ej, wypowiedzmy Polsko. Słuchaj, ja ci będę supportował niepodległość. Co ty na to? Pomogę ci. Zmasakrujmy ich. Błagam. Polsko. Zmasakrujmy ich, bo to, to jest śmieszne, to jest wręcz żałosne. No, jak można być w Unii personalnej z Węgrami? No, wszystkiego się spodziewałem, ale czegoś takiego, no nie ukrywam, to jest szok. Czemu sześćdziesiąt dwa tysiące żołnierzy dało się obejść jakimś podludziom, którzy zmierzają do Kornwalii? Pytanie, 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 tak mało odpowiedzi. Czy w Kornwalii są ludzie, którzy mogą się bronić? Mogą, więc my tam nie będziemy na razie słać naszych oddziałów, niech oni oblegają te dwa forty. Jak te dwa forty padną, to wtedy zmagazynujemy nasze siły i ruszymy na południe. Norfolk padł, o tym właśnie mówiłem i ponadto mamy limit punktów administracyjnych znowu. Dlaczego? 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 Nie wiem, ale wiem, na co te punkty przeznaczymy. Tak, płaczecie, że niedźwiedziu płaca, ty w ogóle wyzna, wy-, wydajesz te punkty na jakieś głupie boostowanie prowincji, z czego nie korzystasz. Dlaczego nie wykorzystasz tego na boostnięcie stabilności? Proszę bardzo, boostnę stabilność. No Jezus, wielka mi różnica. Tak czy siak chodzi o to, żeby te punkty stracić, tak? No to wielka różnica, czy ja wydam to na to, czy na tamto. Ojeju, jeju, wielkie mi co. Dobra, idziemy zmasakrować tych kolesi, którzy tam jakimś cudem dostali. O! O! Commonwealth wypowiedział wojnę Węgrom! W końcu, patrzcie! Postawił się, powiedział, nie, nie dam się, nie pozwolę, nie pozwolę imperialiście rządzić mną, nie, Węgry wcale nie są tak potężne, odważył się w końcu. On rzucił kość, kośćmi, było tak, że jeżeli wypadnie oczko powyżej czterech, to znaczy, że mam zaatakować Węgry, jak poniżej, no to nie dam rady, po prostu bałbyś się sam. Commonwealth, dziękuję, że gdyby nie to, że supportuję im niepodległość, to oni by się bali, na pewno. To, ale grunt, że mają ze mną relacje na poziomie dwustu. Może są z tego jakieś pozytywy, z tego, że mają tę Unię, bo teraz moje relacje z Commonwealthem są po prostu tak przyjacielskie, że bardziej przyjacielsko się nie da. Kochamy się. Po prostu się kochamy. On jest mi wdzięczny, że dzięki mnie on będzie teraz niepodległy, bo gdybym ja go nie supportował, to nie jest tak, że on wcale nie potrzebował mojej pomocy, żeby wypowiedzieć wojnę o niepodległość. Nie, co? Gdzie? Gdzie? Commonwealth Void, gdzie? On wcale tak nie było, nie. Chodziło o to, że po prostu on, on potrzebował takiego, wiesz, psychologicznego wsparcia, rozumiecie to? On potrzebował zrozumieć, że on tutaj rządzi, że to ja jestem tym szefem, musiał powiedzieć Commonwealth, ja tu rządzę. On potrzebował takiego poklepania po ramieniu od Papal State'u właśnie, taki Papal State musiał podejść, poklepać po ramieniu i powiedzieć: Commonwealth, jesteś wielki, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, jesteś wielki, jesteś duży, jesteś potężny, chodź tutaj Commonwealthu, nie? Okej, swoją drogą, za chwilę pozbędziemy się floty Wielkiej Brytanii, to będzie śmieszne. Idziemy do prowincji Essex. Swoją drogą, patrzcie, jest Essex, jest Middlesex i jest Wessex. Widzicie tutaj taką zależność? Jest Essex, czyli że wschodni seks, zachodni seks i środkowy seks.
Ha? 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 Można? Można, można, można. Etymologia słów wyjaśniona. Dobra. Kolejny fort padł. Co to dla nas oznacza? No, nie oznacza to dla nas kompletnie nic, poza tym, że możemy kolejne prowincje tutaj oblegać sobie. Oj, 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 flota, flota, flota Wielkiej Brytanii właśnie poszła się walić. Natomiast ja widzę, że U S A ma jakąś rewolucję w ogóle. Co, co to za rewolucja? Co, co to za rewolucja? Czy to jest rewolucja ta, która myślę, że to jest ta rewolucja? Na bogów, błagam, nie. Nie, żeby to nie była ta rewolucja. Chwileczkę, zaraz wszystko będzie jasne. Halo, halo. No u mnie to i tak nie, a nie, mogą. Mogą, ale muszą mieć stabilność poniżej zera. No cóż. No cóż, no bywa i tak. Węgry upadają, natomiast my idziemy naszymi głównymi armiami do Londynu. Nie możemy pozwolić, żeby jakiś tam podludź nam Londyn odbijał. O, możemy zyskać, hmm, stracić jeden inflacji. Ile my tej inflacji mamy? Mamy bardzo dużo kopalni złota, to jest taka ciekawostka swoją drogą. Hmm, redukcja inflacji siedemdziesiąt pięć o dwa. Hmm. trzy. To jest siedemdziesiąt pięć razy siedemdziesiąt, dodać siedemdziesiąt pięć, dodać siedemdziesiąt pięć, no lepiej stracić stabilność w tym wypadku. No logika podpowiada, matematyka podpowiada, że lepiej stracić stabilność. Ej, wszyscy wchodzą w koalicję przeciwko nam. Znaczy wszyscy, no ci, którzy pozostali jeszcze przy życiu jakimś cudem, nie? No to... Znaczy nie wiem, czy można to nazwać w ogóle koalicją, no bo tutaj, tutaj co my tutaj widzimy? Nic. No, po prostu nic. Ale fajnie byłoby poprawić relacje z tymi. Jakim tam było? O, z Czechami! Z Czechami moglibyśmy wziąć sojusz, gdyby Czechy... Gdyby nie to, że jesteśmy w wojnie ofensywnej. W sumie Czechy po tej wojnie troszeczkę chyba zmienią do nas nastawienie. Stwierdzą, że chyba jesteśmy troszeczkę imperialistyczni, biorąc pod uwagę, że ja chcę zabrać w tej wojnie pół Anglii. Dosłownie. To nie była przenośnia, to po prostu pół Anglii. O, dotąd. Pół Anglii. <laughs> To jest jedyna rzecz, która mnie interesuje w tej wojnie. Pół Anglii. Nic więcej nie chcę. Chcę pół Anglii. Tylko pół Anglii. Tylko. Dobra, no kolejny misjonarz, wysyłamy kolejnego misjonarza. W ogóle jest jeden taki komentator, który ciągle pisze, że o, tutaj nie wysłałeś kolejnego misjonarza, tutaj nie wysłałeś kolejnego misjonarza. I co z tego? I tak to ja to wszystko nawrócę. Boże święty, ja to nawracam z taką prędkością, że nawet jakbym przez dziesięć lat nie wysłał tego misjonarza, to i tak bym wszystko nawrócił na jedyną słuszną wiarę. Swoją drogą zostały mi tylko cztery prowincje, nie? Pięć prowincji, które są innej wiary. Przy czym jedna to jest Mekka, która wynika z tego, że jest centrum religijnym, a druga to jest Nantes, która również jest chyba centrum religijnym, z tego co pamiętam, prawda? Prawda, tam chyba wybuchł... Nie, tam jest Religious Zeal. Religious Zeal, czyli missionary strength minus sto procent, tego nie nawrócisz, choćby skały srały. Więc fajnie. Dobra. Oblegamy dalszą część Anglii. Ach, ci Anglicy, oni ciągle mają nadzieję. Patrzcie, jak oni, jak oni walczą, jak takie, tak się trzymają rękoma, nogami. Nie puścimy, nie puścimy naszego kraju, to jest nasz kraj, będziemy o niego walczyć. No, słodkie, no ale no wiecie jak jest, no jak ktoś jest gałganem, jak właśnie oni, no to nie powinien w ogóle ze mną walczyć, powinien się poddać, jak to zrobiła Portugalia. A, nie, Portugalii już nie ma.
<laughs> Imperialista. Imperializm przeze mnie przemawia. Nigdy nie spodziewałem się, że zostanę takim imperialistą jak Francja, ale mi się wydaje, że właśnie prowincje francuskie tak działają na człowieka i na kraj ogólnie, że kto ma Francję, kto kontroluje Paryż, ten jest imperialistą. Tego nie da się pozbyć, to jest taka choroba. Choroba po prostu, że kto je mieszka w Paryżu, dobra, nie będę kontynuował tego żartu, bo tutaj mi się teraz milion żartów o Paryżu ciśnie na usta, to byłoby nie na miejscu. I znowu miałbym hejt w komentarzach, że jestem w ogóle kutasem i że nie potrafię uszanować niczego i nie będzie mnie oglądał nikt, jest mi smutno. Dobra, nie jest mi smutno, tak naprawdę to jestem bardzo wesoły, ponieważ właśnie pół Anglii jest oblegane. Mniej więcej dotąd chciałbym tę Anglię zabrać. Czy jest to możliwe? Przy okazji też zabierając prowincję na dole oczywiście. No, to jest dość ważne, żeby zabrać jeszcze te prowincje na dole. Halo, Anglio, czy oddasz mi wszystkie swoje prowincje tego świata? Halo, Anglio, Anglio, dokąd mi oddasz te prowincje? Widzę sto czterdzieści siedem, halo, sto procent Polska, dotąd mi oddasz. No, moim zdaniem PiS genialny. Tylko że ty się na to nie chcesz zgodzić. I nie, że PiS genialny, że tutaj teraz opcja polityczna, nie żebym tutaj wspierał, ale no chodzi mi, że pokój genialny, tak, pokój. W sensie, że pokój, że wiecie, podpisywanie traktatu pokojowego, a nie, że mój pokój, w którym nagrywam. Ach, te żarty, jak zwykle takie zabawne, niedźwiedziu. Brawo, brawo, klaskam w dłonie, klaskam uszami. Dobra, mamy sojusz z Commonwealthem ponownie. Udało się. Udało się. Wiem, wiem, wiem i raz jeszcze przepraszam, że nie miałem tego sojuszu jakimś cudem, znaczy jakimś cudem, była ta Unia, ale wy też nie zauważyliście, że tam jest Unia polsko-węgierska. Nikt tego nie zauważył. Dopiero jak kliknąłem, żeby się zoba-, żeby się upewnić, dlaczego ja nie mam tego sojuszu, okazało się, że tam jest Unia polsko-węgierska. To jest w ogóle smutne troszeczkę. Ale dobra, nieważne. Idziemy masakrować resztę oddziałów angielskich. W ogóle mamy trading in fish. <laughs> Śmieszna sprawa. Śmieszna sprawa, jakby to coś zmieniało w naszym życiu, prawda? A nie zmienia. Dum, dum, du, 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 du. Trading in wool. O matko, mamy w ogóle trading we wszystkim. A boostniemy może stabilność jeszcze na jeden poziom. A co tam? A stać nas, mamy punkty administracyjne. W ogóle tych punktów administracyjnych mamy troszeczkę za dużo. Ale spokojnie, będzie na to je przeznaczać, bo po tej wojnie z Wielką Brytanią ściśniemy do końca Francję. Po Francji dojemy, w sumie... Hmm. Nie no, oni mają sojusz z Niderlandami. Nie, mają sojusz z, przepraszam, z Bohemią i Niderlandami. Hmm. Hmm. Tak jak po ściśnięciu Francji, no cokolwiek by się nie działo, w ogóle też ciekawostka, zawsze ten fort tutaj, to w ogóle forty szkockie, zawsze Wielka Brytania ich nie ulepsza, one są zawsze na pierwszym poziomie, nie wiem dlaczego, ale zawsze tak jest, może to jest jakiś bóg, no z wyjątkiem tego, ten zawsze na, ten na wyspach zawsze jest taki bardzo bogaty, on jest taki wytrzymały, a te tutaj, te dwa forty, Fife i Lothian, one zawsze są takie żałosne, nie wiem skąd i czemu to, skąd, z czego to wynika, no ale tak jest. W serii z Japonią też to było widać, że te dwa forty były tak żałośnie słabe. Smutna sprawa trochę. <laughs> Wielka Brytania chce spisować. A to ciekawe. Czy Wielka Brytania odda nam to, co my chcemy? Nie. No to Wielka Brytania nie spisuje. To jest proste. To jest proste jak konstrukcja cepa. To, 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 to Wielka Brytanio. Idę do ciebie, Wielka Brytanio. Oblegam twoje forty. Może oddasz mi wszystkie swoje prowincje tego świata, co? Kolejne prowincje nawrócone. Została nam tylko Mekka oraz Nantes. Ha, nareszcie, nareszcie. Alleluja, jak to mówią. Cóż my tu mamy? Lokalna obrona plus dziesięć procent albo jeden prestiż. No, pięćdziesiąt dukatów, no naprawdę pytacie się, nie pytajcie się mnie o to, czy tracić pięćdziesiąt dukatów, tylko zabierajcie. Zabierajcie po prostu. Co to jest pięćdziesiąt dukatów dla takiego kraju jak ja? To jest nic. Jestem wielką potęgą. O! O, osiemdziesiąt procent warscora. To oznacza tylko jedno. Tak, dokładnie tak. dwadzieścia procent warscora zawsze można mieć mniej, jeżeli chce się pisować. Jeżeli oni mają wyczerpanie wojenne, to się zawsze zgodzą. Taka tam ciekawostka. Zabieramy co chcemy. Dzień dobry, dzień dobry. Tak, to ja, Papal State w Wielkiej Brytanii. Miło mi było. No i zaczynamy operację Core. Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Korujemy, korujemy. Hmm, hmm, hmm. Może być problem z buntownikami. Malutki, nie ukrywam. Ponadto koalicja świata nas powstaje. Wszyscy mówią, że jesteśmy imperialistami. Czy nas to w jakikolwiek sposób boli? Moim zdaniem nie. Dlaczego? No bo no, litości. Na, na litość boską. Na litość boską. Jestem zbyt potężny. W ogóle, chwileczkę. Czy Francja weszła, czy wyszła z koalicji? Aż kliknę, zobaczę. Francja wyszła z koalicji. Francja stwierdziła, że z tym już się nie powalczy, że z tym to ona walczyć nie chce. Że nie, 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 ona może walczyć z wieloma rzeczami, ale jak ktoś podbija w jednej wojnie pół Wielkiej Brytanii, to to nie jest coś, z czym on może rozmawiać, z czym Francja taka malutka może rozmawiać. Oni powychodzili z koalicji, oni się wystraszyli wszyscy. <laughs> To jest trochę smutne. Tak samo jak smutne jest to, że biorę właśnie sojusz z Czechami, więc no, jeden problem z głowy. Czesi pomogą mi w rozbiorach cesarstwa, to jest słodkie. Ba, Czesi pomogą mi w jeszcze jednej rzeczy. Damy im military access. Tak samo jak damy też military access Polakom. Chodźcie tutaj, Polacy. <laughs> Będziecie walczyć z moimi buntownikami. Cieszycie się? Ja się bardzo cieszę. Chodźcie, chodźcie. Dobra, jeszcze military access Czechom damy. Pamiętajcie, zawsze dawajcie military access swoim sojusznikom, bo oni wam będą pomagać, a to i tak nie zwiększa wam em, tych, no, relacji. Więc możecie sobie dawać te militarne accesy wszystkim waszym sojusznikom i wszystkim waszym wasalom, nie? Przy czym wasal z miejsca ma <laughs> z wami military access, więc nie wiem, czemu miała służyć ta... Yy, to znaczy to zdanie ogólnie. Dobra, mamy armię rozstawioną mniej więcej. O, to było niemiłe! Tak się nie robi. To było niemiłe. Tak się nie robi. Po prostu, żeby w prowincji, w której akurat stała armia, wybuchnąć. No nie, no tak się nie robi. Pany, pany. Wyślijmy kogokolwiek tutaj, gdziekolwiek. Czy możemy nawrócić jakąś prowincję nową? <laughs> No, oczywiście, możemy masę prowincji nawracać. Zacznijmy od tego, no.
Troszeczkę to potrwa, ale dobrze, nawrócimy je w międzyczasie. Do tego mamy limit punktów militarnych, nie mamy na co tych punktów przeznaczyć. To jest trochę smutne. Tak samo jak smutne jest to, że musimy nowych rywali wyznaczyć i tymi rywalami mogą być tylko Czechy i Niderlandy. O, i Francja. O, to jak Francja, to jeszcze Francuzów weźmiemy. O, Francuzi fajnie, podoba mi się. Czechów i Niderlandy, Czech, Czechów i, przepraszam, Polskę tykać nie chcemy. To są nasi sojusznicy, oni chyba pozostaną sojusznikami do końca gry. Moja granica będzie się kończyć tutaj właśnie na Czechach. Tutaj tak wszystko zjemy sobie, potem na północ Skandynawia, jeszcze całą Wielką Brytanię dojemy, no i jakoś to będzie. Jeszcze tych Ottomanów bym zjadł, no ale na razie mam zbyt dużo overextension chciałem powiedzieć, ale patrzę, że tam, patrzcie, patrzcie, jacy, jacy imperialiści ogromne armie na mnie wysłali. Tak się nie robi. No tak się nie robi. Dajmy nam tu jakiegoś lidera. O, jest dobry lider. Dobry lider z dobrą ilością szoku. To zawsze dobra rzecz. No okej, wygraliśmy jakąś bitwę. No to idziemy uratować Londyn przed imperialistami. Aleppo padło. Czy mnie to interesuje, że Aleppo padło? Pytanie za sto punktów. Czy mnie to interesuje? W ogóle. Dlaczego? Bo ja tam zaraz podeślę jakieś jednostki, które wygrają i zmasakrują, tak? Więc chodźmy. O tutaj chodźcie, do Karamanu. Idźcie i masakrujcie. Z tego co widzę, o, tracimy tysiąc sztuk złota. O matko, czego my nie tracimy? Matko bosko, co się dzieje? Co się dzieje? Dlaczego to się dzieje? Dlaczego to się dzieje? Matko bosko. Tak, tak, tysiąc dukatów, recall, ogólnie wszyscy są zadowoleni. Kolonio, a ty nie chcesz ze mną sojuszu? Kolonio? Ty byś chciała ze mną sojusz, co? A daj sojusz, jesteś też takim potężnym krajem, to w Kornwalii mi coś zmasakrowali. Jak do tego doszło? Jak do tego doszło? Kornwalio, tak się nie robi. Okej, i dajmy kolonii prawo przemarszu. To przede wszystkim. Kolonio, chcesz prawo przemarszu? W ogóle gdzie są moi sojusznicy? Mieli mi pomagać. Dlaczego mi nie pomagają? Sojusznicy. To jest niefajne. Dajmy jeszcze jednego lidera, stać nas. O, miło. Chodźmy. Na, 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 Rebel successful. No dobrze, no oni wygrywają, ja to rozumiem, ale to jest, to jest smutne troszeczkę, że oni nie dają sobie wmówić, że jest dobrze. Oni nie rozumieją, że to, co ja robię, robię z myślą o nich, a nie przeciwko nim. O matko boska. Ojeju, tych buntów na tej pustyni to od groma. No dobra, masakrujcie co możecie, błagam was. Cokolwiek. Skorujmy prowincje, jakie możemy skorować. Pamiętajmy, bunt ciągnie bunt. Im więcej unrestu będzie w kraju, tym gorzej. Oho, oho, ale chwileczkę. Teraz mój sojusznik powinien ruszyć dupcie. Sojuszniku, róbcie, ruszcie dupcie. Tutaj macie buntowników. Dlaczego nie ruszacie tyłka? Tutaj macie buntowników. Głupi sojusznicy. Nie chcecie mi pomagać w moich wojnach z buntownikami. Ja was nie rozumiem. Ja bym wam od razu pomógł. No dobra, nie pomógłbym wam, ale na pewno bym się zainteresował, tak? Dobra, nie zainteresowałbym się, ale na pewno bym widział, że jesteście... O matko boska. O matko, bo i teraz będę się bawił z tymi buntownikami. Prawo, lewo, gonimy, lewa, góra, dura, góra, dół. Matko bosko. Dobra, potrzebujemy armii miłości. Chodźcie, armia miłości, zrób się tutaj na Iberii. Jedna, zrób się druga.
Innej opcji nie ma. A ty idź masakruj wszystko po drodze. Wszystko, ale tak konkretnie wszystko. Tak, wiem, wiem, wszystko wam tutaj nie pasuje, tak, macie problemy z buntownikami, rozumiem. Ech, buntownicy. Ojej, bo człowiek wziął sto pięćdziesiąt procent overextension, no naprawdę wielkie Michalo, ojeju, jeju, no sto pięćdziesiąt overextension, straszne mi rzeczy, no straszne, o Jezus Maria, kolejne bunty. No dobrze, dobrze, już to ogarniam, no, no nie dogadasz się, no pod ludzie, po prostu pod ludzie. Jak bardzo ja chcę się z nimi dogadać, Slawonia, Zagrzeb. Polsko, pomóż mi. Polsko, wiem, że to smutne, ale potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję też więcej liderów, bo mam za dużo punktów militarnych. Konstantynopol, o matko, co tam się dzieje? Co tam się... Czy oni dostali Kora? Kto dostał Kora? Aidin. Czym jest Aidin? Co to są w ogóle... Kim są Aidin? Skąd oni się wzięli? Co to za kraj? Skąd on się wziął? Dlaczego? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Ho, pytania. Hmm. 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 Dobra. Jak to ogarnąć? Bo mamy tutaj więcej buntowników, niż byśmy chcieli mieć. Przede wszystkim wydaje mi się, że potrzebuj-, potrzebujemy naszej armii głównej na kontynencie, więc drogę czterdzieści osiem tysięcy żołnierzy. Ja was rozumiem, ja was szanuję, ale sytuacja jest taka, a nie inna, więc wracajcie wy kurtwa na kontynent i zróbcie porządek z tymi buntownikami. Kto to znowu się buntuje? Gdzie? Czy mi się wydaje, czy ja przegrałem bitwę tutaj? Na to wszystko wskazuje. Ah, jeju, jeju. Ojeju, jeju. I weź tu, człowieku, twórz imperium. Jak ja mam tworzyć imperium z takimi podludźmi? Siedzą tacy, nic nie robią, siedzą na tyłkach, zasiłki biorą. No, nie dogadasz się. No, Polsko. Polsko. Zaraz przy twojej granicy jest kilka obiektów treningowych, które możesz zmasakrować. Może będziesz tak miła i zmasakrujesz. Ha? He? Ach, Polsko. Ja cię nie rozumiem, kompletnie cię nie rozumiem. Dobra. Dobra. Dobra, ja to... Jak ja tego nie przeżyję, to nie nazywam się Niedźwiedź. Dobra, chodźmy do... Mhm. Retel padło, chyba. Udało nam się je odbić. Mm, trzydzieści trzy tysiące kontra trzydzieści dwa. Damy radę. A co tam? Jolo! Jolo! Nie mamy minusów, oni nie mają morali, masakrujemy. Dobrze. Kolejna bitwa wygrana. Dobrze. Tylko tutaj taki problem, bo oni zaraz nam tutaj kraj stworzą, jak to dalej pójdzie. Nawracajcie kolejne prowincje. Wy tam korujcie co możecie. Wy róbcie mi kolejną armię miłości. Potrzebujemy armii miłości i to tak na raz. Raz, dwa, raz, dwa. No, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, lider jakiś, dowódca, cokolwiek. Tutaj mamy kogoś. Dobrze, chodźmy, zmasakrujmy, wygrajmy. pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, proszę bardzo. Kto tam przeszedł? Breton Separatist do Francuzów. A dobrze, niech idą do Francuzów. Dobrze, wysłałem im H I V-a po prostu. AIDS, zaraziłem ich. Ebolą. Przeszli przez granicę, niech idą. Jak najdalej. Dobrze, dobrze. Bulgarian Separatist, co wy tutaj chcecie zrobić? Bułgarię chcecie stworzyć? Bułgaria to kraj, który istnieje czysto teoretycznie. No, ja wam to tłumaczyłem. Dlaczego?
Nic dziwnego, że nie mogą wejść. Niedźwiedziu, jak zwykle zagałkałem się jak totalny gałgan. Boże, jak ja was przepraszam. Ja zamiast poprosić ich, żeby oni do mnie przyszli, to <laughs> poprosiłem ich, żebym ja mógł przyjść do nich. Polsko, chodź teraz, chodź, pomóż. Dobrze, Polska, geniusz, dobrze, udało się. <laughs> Jezus, raz jeszcze przepraszam. Przepraszam widzowie, wiem, że wy się tam chwyciliście za głowę, w ogóle trzymacie się teraz za facepalma, że Jezus, co on zrobił, że za debil, za kretyn, w ogóle idiota, półmózg, półmózg, debil, nie wiem jeszcze jak się określić. No ogólnie przepraszam, ale no pomyliły mi się przyciski, zapomniałem, że ask for military access to jest poproś o militarny access, a nie daj military access. Raz jeszcze przepraszam, to wychodzi z tego moje gałgaństwo, no to jest tylko i wyłącznie moja wina. No dobrze, rozumiem, du- dużo buntowników, gro przestań. Przestań, bo to już się robi nudne. Rozumiem. Dużo buntowników na terytorium całego kraju. Aż sobie zatrudnię jeszcze jednego lidera, bo stać mnie. <gasps> Jaki dobry lider! Dla odmiany. No to ciekawe. Masakrujemy ich z dwóch stron. Taki ze mnie dowódca. Patrzcie, z dwóch stron. Jedna, jedna strona, druga strona. Wygramy? Wygramy. Dru- z drugimi wygramy? No, musimy wygrać. No co jest? Traćmy pieniądze, wszystko. A, skorowaliśmy prowincję, a... A, korujemy prowincję, koniec buntowników. Super, udało się, żyjemy. Tylko teraz wyeliminować to, co już powstało. Matko bosko, Polsko, dziękuję ci za pomoc. Dziękuję. A mogłem od razu dać im ten military access, ale nie, oczywiście, musiałem, musiałem zgałganić. Tak nazwę ten odcinek. Military access, bo jak można być tak grubym i tępym? No po prostu ask for military access. Dlaczego do mnie nie idą? No, <laughs> proszę, jak debil. Ja się zastanawiam, czy wy się tak czujecie, oglądając moje odcinki, że co ten debil robi? Po prostu, czy on jest normalny? Czy on nie zauważył tej jednej bardzo ważnej rzeczy, że on nie dał im military accessu, że on poprosił o military access? No jak grubym trzeba być? Grubym i pozbawionym w ogóle inteligencji. Ale nie no, prawda jest taka, że jak człowiek gada i tak ciągle próbuje coś mądrego powiedzieć, co zresztą nie wychodzi, no to potem wychodzi z tego to, co wychodzi. A wychodzi syf. Straszne. Dobra, <laughs> jeszcze, jeszcze powiedziałbym, że jeszcze jeden lider by się przydał, ale z racji, że mamy ich już od groma, no to chyba się zastanowię nad tym. Mhm. Dobra, oblegajcie Toledo. Błagam was. Dobra. Teraz oblegajcie tę prowincję. Sytuacja pod kontrolą. Powtarzam, sytuacja pod kontrolą. Udało nam się jako tako ogarnąć. Alodia, Separatist to nie są... Aha! Wy, gałgany. Tutaj, Alodia chce powstać. Dobra. Żyjemy. Powtarzam, żyjemy. Przeżyliśmy okres buntów. Okres, śmieszne słowo. Rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty drugi. Buntownicy zmasakrowani. Jak się skorują pozostałe prowincje, znowu będziemy mieli punkty administracyjne i znowu będziemy mogli prowadzić wojnę. Na przykład z Francją, która czeka na to, żeby ją zmasakrować i zjeść. Jak ją zjemy? Zjemy cesarstwo. Zje-, zjedzenie cesarstwa to będzie z dwie wojny. Z kolonią mamy sojusz, więc kolonia i Czechy nam pomogą w tym incydencie. Potem zjemy Skandynawię w dwóch wojnach. Powinniśmy zdążyć przed tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym. Wydaje mi się, że mimo wszystko no, więcej nie uda mi się zrobić. Może jeszcze Tlemkę zjem, żeby tutaj mieć cały basen Morza Śródziemnego, no i tyle. No, do Persji uderzać nie będziemy. Ottomanów mogę dojeść razem z Trebizondem zresztą, który Powiększył się do niebotycznych rozmiarów. Jak do tego doszło, nie wiem. Stojąc w tym miejscu zadajemy sobie to pytanie, czy musiało do tego dojść? Widać musiało, skoro doszło, prawda? A co doszło? No to na pewno, <laughs> dobra, nie będę kontynuował tego jakże infantylnego żartu o dochodzeniu i orgazmie, więc nie, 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 nie proście mnie nawet o to w komentarzach. A jedyne, co możecie napisać w komentarzach, to to, że ten odcinek był zajebisty i to, że czekacie, czy czekacie na więcej. I możecie też napisać mi swoje, nie wiem, przemyślenia na temat tego, co się dzieje na świecie w sumie. Wasze przemyślenia na temat tego, że Węgry miały unię personalną z Polską, to było bardzo fajna, fajne, bardzo fajna rzecz, ogólnie propsuję, widać, że Polska potężny kraj. No i przepraszam raz jeszcze za to, że nie dałem im military akcesu, że zgałganiłem, zdaję sobie z tego sprawę, nie musicie mnie hejtować w komentarzach. Zdałem sobie z tego sprawę, sam sobie pokutę zadam, będę się biczował, będę, nie wiem, dokonywał samookaleczenia w związku z tym, więc spokojnie, nie musicie mnie hejtować. Swoją drogą to jest jezioro Balaton. Byłem nad tym jeziorem. Bardzo ładne jezioro, ale to temat na inny odcinek, ponieważ ten odcinek jest już wystarczająco długi, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu. No i do usłyszenia w kolejnym materiale.